To panie trenerze... No nie, nie, sobie włączę jeszcze.
Proszę!
Trenerze, można?
No za moment, za moment.
Boli go coś.
Jak zwykle. <laughs> Zdrowy u mnie nie był.
Ile, ile? trzydziestu jeden czy trzydziestu dwóch, panie?
trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden. To panie trenerze nowi.
Nowi zawodnicy? Jacy byli?
I skąd są?
Muszę się posiłkować. Kiełb.
Imię ma Damian chyba, tak?
Yy, Maciej Kiełb.
Maciej Kiełb, on jest z...
Rocznik dziewięćdziesiąt dwa. Ostatnio, yy, ostatnio był w Dalinie Myślenice. Artur Janus, bramkarz, rocznik dziewięćdziesiąt cztery. Yy, S M S Kraków. Żubrowski Jakub, dziewięćdziesiąty drugi rocznik. Yy, Korona Kielce. Yy, następny Michał Bereś, Izolator Buchwa, osiemdziesiąt dziewięć rocznik. Zbigniew Dąbek, Poprad Muszyna, dziewięćdziesiąty rocznik. Yy, był jeszcze niejaki Dziadura, dziewięćdziesiąty czwarty rocznik.
To nasz Dziadura, tak?
Tak, ale gdzieś w S M S-ie w Krakowie jest.
A to nie.
Poza, poza miejscem zamieszkania. Był Gilar, Juda.
Ale Dziadura jest S M S Kraków, tak?
Tak, tak. S M S Kraków. Oskar Fryc, ostatnio Kolbuszowianka.
O właśnie.
I był Hamera, Fulara.
No i ci, co wrócili, czyli Gilar, Hamera, Paprocki.
Nie, ten, nie Fulara, tylko Furtak, przepraszam.
Fulary nie było, nie?
Tak.
Furtak i, i jeszcze
Taki w dresie, co tam...
to był Oskar Fryc.
Yy, to był Skarżec.
Oskar Fryc.
Który z nich jakoś tak w panu zapadł w pamięci, czy w ogóle nie zapadli?
Nie, no powiem, no trudno, trudno y, dzisiaj <laughs> wymagać czegokolwiek od nich, bo no tak na dobrą sprawę żaden z nich nie grał pewnie na swojej pozycji, a gra miała tylko na celu zapoznanie się z kolegami z terenu.
Ale coś pan dostrzegł w nich, czy...
To znaczy y, więcej negatywnych jak, jak pozytywnych cech, także
Kierownik powiedział, że jeden był dobry, bo miał żółtą koszulkę i się wyróżniał.
tylko tym, ale, ale ten akurat piłkarz ma taki sam problem jak, jak nasz były defensywny pomocnik, też operuje tylko lewą nogą. Ma taki tylko pozorny spokój. Ciężko będzie, żeby się tu przebił.
To co oni jeszcze przyja- będą tutaj trenować?
Nie, no będą jeszcze, będą trenowali. Jutro mamy testy wydolnościowe i potrenują z nami jakiś czas. No, myślę, że z dnia na dzień będzie ich coraz mniej.
Czyli będzie pan sukcesywnie dziękował.
Będę, będę sukcesywnie tak dziękował.
A czemu Fulara nie przyjechał?
Nie mam pojęcia.
A Kosiba?
Nie wiem, co z Kosibą. Miał się stawić też, nie daje znaku życia.
Jeszcze dojedzie ktoś jutro, pojutrze, po pojutrze?
Yy, no będziemy chcieli, żeby dojechał na pewno jakiś lewy obrońca. Na pewno z końcem miesiąca, jak skończy mu się kontrakt, będzie Damian Manucha. Yy,
A ten Raczkiewicz?
No nie wiem, Raczkiewicz, no czytałem, że, że na siłę będą go chcieli zostawić w, w, w Tomasowi. Jest w kręgu naszych zainteresowań jeszcze lewy obrońca oprócz, oprócz tego chłopaka z, z, z Zamościa. Myślimy jeszcze, żeby sprawdzić zawodnika Karpat Krosno, Sikorskiego Sylwestra.
A co, który chłopak z, ze Starego Zamościa?
Ze Starej Zamość Fulara.
A
No Fulara jest
Fulara,
to Fular, to
zamość.
Fulara ze Starej Zamości.
to, to był. Mhm. Panie trenerze, i sprawa bramkarzy. Rozumiem, że Wietecha już tam w Stali Rzeszów, więc poszukiwanie.
Nie, to sprawa jest nieaktualna. Zakończyliśmy poszukiwanie.
I ten Bomba przyjedzie?
Nie, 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 nie przyjedzie.
Czyli ten tylko...
Zostajemy przy Bartku i Wołoszynie.
Czy nie szukacie bramkarza?
To już w tej chwili nie. Jeśli sprawa upadła miejscowego chłopaka także.
A Furtak ma jakieś tam szanse się zacząć?
Nie, myślę, że się pokaże. No. Pan obronił solidny na poziomie czwartej ligi i Wołoszyn jest jeszcze nie skończył w juniorach.
Piątkowski odchodzi już?
Piątkowski definitywnie idzie do Siarki Tarnobrzeg.
Już oficjalnie ogłosił też pan, tak?
Tak, tak, i dzisiaj też już nie grał.
A tam takie nazwisko Kantor Mateusz, tak? Coś, coś z nim ma przyjechać?
Tak, jest. No, ma przyjechać, ale, ale no nie ukrywa, że ma też propozycje z innych klubów. I Siarka go kusi, i Resovia. Resovii zresztą już był kiedyś.
Mhm.
A ten chłopak z młodej ekstraklasy Lech Poznań, Kapsa.
Kapsa?
Kapsa, no nie wiem, powinien być, ale nie wiem, dzwoniłem do niego, włączyła mu się jakaś węgierska albo bułgarska sekretarka, więc pewnie wczasuje się jeszcze.
Panie trenerze, ilu by chciał pan pozyskać tak de facto piłkarzy przed sezonem?
No, ilu?
I na jakie pozycje najlepiej?
Potrzebuję na pewno lewego obrońcę i będziemy szukali teraz do skutku lewego obrońcę. Potrzebuję defensywnego pomocnika, potrzebuję rozgrywającego i potrzebuję no, skrzydłowych. Bo jeśli Jarek od Piątkowski odszedł, no, na tą chwilę no, w kadrze taki skrzydłowy z prawdziwego zdarzenia, no to są sami młodzieżowcy i, i, i pasowałoby kogoś yy, doświadczonego. No, myślałem o tym Mateuszu Kantorze, ewentualnie o, o Michale Beresiu z Izolatora Boguchwała, który może dzisiaj na gierce jest tam, yy, no, popełnił sporo błędów, ale, ale to jest piłkarz, który no, potrafi, potrafi zrobić na,
Mhm.
To połowę składu pan potrzebuje.
na, na boku. No, nie, no, tak na dobrą sprawę to w zimie odeszło z tego składu, z zespołu ośmiu zawodników. Tak na dobrą sprawę doszedł tylko y, Michał Czarny i Artur Cebula y, i, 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 i Widz, no to tam dwóch młodzieżowców. Tak na dobrą sprawę tych, tych skrzydłowych no nie mieliśmy praktycznie całą rundę i, I nie chciałbym, żeby, żeby, żeby taki sam problem był. Chciałbym, żeby ten zespół, który, który powstanie do pierwszego spotkania, żeby to był jakiś taki mój, mój pomysł na to, co, co, co ma tu się dziać i, i, i wtedy można zwalać na mnie odpowiedzialność za, za brak wyników albo za wyniki, jakie zespół będzie.